Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie grać w grę Forge of Empires i będzie w ogóle bardzo krótki odcinek. To pewnie się zapytacie, to po co w ogóle nagrywam. A nagrywam po to, że właśnie dzisiaj o godzinie 15:57 chyba zdobyłem osiągnięcie rok grania w FoE, tak, pierwsze osiągnięcie fan klub FoE. Gram w FoE równo 365 dni. O 15:57 zacząłem grać w tą grę i właśnie zdobyłem te osiągnięcie. Postanowiłem dzisiaj, ja to w ogóle taki tester przeglądarek, raz na Microsoft Edge, raz na Chrome. No teraz testujemy przeglądarkę Opera GX, czyli przeglądarkę gier. Dzisiaj nie nagrywam przy moim biurku. Szukamy w przeglądarce. Trudno będzie grać na tej zwykłej, tylko przerwę, bo muszę się zalogować do... Dobra, ładujemy się do gry. Dobrze. Chciałem też trochę intensywniej grać na core, ale tam żadnej perły, bo po prostu trudno tam zacząć grę. No. Dobrze, załadowaliśmy się do gry i będę chciał właśnie pokazać, co było za taka rzecz, co wam mówię. Tutaj, jak widzicie, właśnie to do ulubionych dałem. Graj Forge of Empires przez dni. Następny będzie przez 2 lata chyba, tak? Nie, potem będzie 300 po 300.
Dobra, mniejsza o to. Potem będzie gdzieś, to będzie 3 lata, 4 lata, ten najwyższy piąty stopień, to będzie 5 lat. Ale to jeszcze bardzo długo, aż będzie grać. Mniejsza o to. Event się zaczyna za 2 dni. Wtorek, tak. Tak. I ogólnie to ostatnio nie było tak strasznie dużo filmów. Z powodu, że nie miałem co nagrywać. Dobra, co tutaj mam? Chciałem wam pokazać. Ostatnio mi brakuje troszkę wojska. Mam tego mało wojska. Alcatraz mi dzisiaj załadowało. Alcatraz mi już dzisiaj załadowało. Więc to, poza tym mam katedrę na poziomie 11, to na poziomie 8, to na poziomie 4, obserwatorium. Się tutaj rozwijam, wyszedłem też do top 9. Na razie jednym z ostatnich top. Porównajmy naszą walk. Prawie już wychodzę z tej dziesiątki. Tutaj niektórzy, jeden zrobił tylko walki. Ja już jest, dawno było 4, a już jest. Czekam, aż zrobię 5. Chyba nie trafiłem na za bardzo aktywnie walczące osoby. Gdzieś to już będzie lepiej, bo tysięcy. Zobaczę kogoś, kto 40. Oceaniczna jest oceaniczny. Taki port na takim. Fajnie wyglądają te porty. Ja na razie się modernizmu nie wybieram. Znaczy się wybieram, gdzieś w marcu będę. W sumie to wystawimy na handel. Jest zrobione. A, nie wiem, czy mówiłem, że Alka 15. Arka.
Trzecim. Tylko nie chcę kupować tych. Kupować tego. Tam oczywiście na ten bowl się już strasznie nudzi. Zyskujemy oczywiście te punktowe. Dalej. Wiemy. Na ósmy poziom to chyba już będzie 100 tysięcy. Tak naprawdę to już połowa całego w poziomach. No dobrze, tutaj leży jakiś. Chciałbym też zrobić zadanie dzienne. Zobaczymy, co tu jest. Musimy ukończyć 15-minutową produkcję 33 razy. Zaczniemy od tego. Jaką? Może 5. Tak 3 razy to 40 minut. Będziemy robić to zadanie. Wydaj 3500 srebrników i odwiedź 30 tawern. Plan się teraz opłaca robić bez zamkowe. A potem sobie też spróbuję gdzieś ponegocjować. Nie, bo nie mam gdzie negocjować. Szkoda, to walki może. 3500. To może. Dobra, jeden cel już tutaj zrobiłem. Teraz musimy odwiedzić 30 tawern. 30 tawern. Tyle. Może jakieś plany często latające wyspy się trafiają. Mam 16 700. Ale czy coś rośnie? Spoko, wsparcie już nie jest takie drogocenne jak dawniej, bo monet i to było coś wtedy. To było łatwo sobie monety nam. A teraz to te 190 monet, no uważam, że dawniej 50 było i starczało na 1/10. Tutaj powinno stawać 10 tysięcy. Też starczało.
Liczę na jakiś... Ten jest fajny awatar. To jest fajne. Tak samo te widoczniki. Ten jest fajny, nie wiem za co. Karnawał. Dużo jest fajnych awatarów. Kiedyś miałem awatar Napoleona, też fajny. Nie lubię takich awatarów, które można mieć. Nie, że nie lubię. Podobają mi się niektóre, ale są takie niektóre bardzo fajne i unikatowe awatary, które... O, na przykład ten jest awatar. Ten jest unikatowy. Często rzadko się widzi takie awatary. Niektóre się często spotyka. Często te z pierwszych stron, z epoki brązu. O, z osad kulturowych też są fajne awatary, mam taki jeden. No dobra, teraz gdy powspieraliśmy, ja możemy użyć 6, 11, 13, 14, 18. No dobra. Fajny ten awatar. Nie awatar. No, już 20, zgadza się. O, to jest fajne. Ten. Systemu zamkowego są fajne.
Jakie to w ósmym poziomie? Fajny ten. O, czyli to są tacy królowie, na pewno będą. O, to. To mało kto mam. Jest podobny do tego innego też z takim. Mało osób ma ten awatar. Jedna osoba miała taki zamek. Pisany jest, żeby nie pojawiało się. Ja też tak mam, że to u wszystkich tak jest? Bo czasami... A nie, ja mogę widzieć. No dobra. Zmotywowani, odwiedzone tawerny. Srebrnik wydane. Teraz to, co chciałam zrobić, czyli zobaczmy. Tam jest u Wiki tej chaty. Godzinę, no to robić. Dalej. Tutaj jeszcze dwa. Ale to dopiero jest o pierwszy. 3. 7 rano to będzie. To musiałam patrzeć już. Już prawie wszystkie chaty już. Brakuje troszkę miejsca tutaj przeżył. Ale nadal to próbuję. Nagroda już przepadła, bo jeszcze dni ma. Trochę szybko to minęło. 2 tygodnie temu założyłem. Bardzo szybko.
Prawie nic. A właśnie, pamiętam już, co miałem zrobić. Zaatakować sąsiada. Nie. Mogę atakować. Sobie nie zaatakujemy, ale mamy perki. I możemy w końcu zamknąć arkę. Arkę na razie przerywam robić już. Mam to pierwszy. Trochę do skarbca. Daję 80. W końcu może działać ta arka. Dobra, teraz Alcatraz. Też rozwijam na 16. Przestaję rozwijać. I tak samo jak tutaj mam foe Arka. Tutaj sobie wpisujemy foe Assistant Alcatraz. Też to sama perła. Rozwijamy na poziom 450. Tutaj stanie Alcatraz. Alcatraz około jest tanie. Podobnie jak Arka tutaj bardzo spada. Dużo, bo 3, na 11 kosztuje. No dobra, a na 80 potrzeba 1159 rozwoju. W każdym razie muszę dać 400 punktów rozwoju. Alcatraz, Alcatraz. Muszę wstawić jeszcze trzecie, czwarte. Nie będzie 300, to będzie... Myślę, że to będzie taki PL jeszcze 0. Po prostu sobie no po prostu mam trochę. Dobra, możemy sobie sprawdzić statystyki. Tak, bo to jest główny cel tego odcinka. Jak wiemy, gramy rok. Ja gram w rok. Nagrywać cały ponad już miesiąc. Wiem. Co udało mi się osiągnąć? W całą grę zbudowałabym równo 560 budynków mieszkalnych, równo 300 produkcyjnych, 243 budynki usługowe, 705 dekoracji postawiłem. To są 142 budynki kulturowe. Sobie w sumie możemy narobić 8. Przypomina się ta tawerna. 1, to jeszcze 6, 5, 4, 3, 2, 1. No i ukończyliśmy to też. Niektórzy mogą powiedzieć, że nieuczciwe, ale chciałam sobie zrobić już to niebieskie, bo po prostu nie chcę już bardziej czekać. To już chyba maksymalnie, bo zbudowałem już wszystko. Tak, w końcu to kulturowe też. Mamy 150 na 150 rok postawione. Dróg mam już zrobione, bo 3040, 3724 drogi. Perły architektury postawiłem 15. Na pewno tego osiągnięcia raczej nie zrobię. A może i zrobię? Myślę, że może jak się postaram, to zrobię, ale osiągnięcie. Rozszerzyłem teren 115 razy, to też wiem.
Dobrze, zebrałem na 500 milionów. A, trzeba zebrać milionów tych monet. Ja zebrałem 270 milionów 303 monety. Zebrałem 99 milionów 846 tysięcy 674 zaopatrzenia. 800 tysięcy 66 medali. Bardzo dużo. 307 800 towarów. I wydałem dzisiaj 223 punkty rozwoju. Wydać 2000. A 2000 kiedy czas, jak będą. Na razie wydałem 203 PL. Przegrałem 330 F. Wygrałem 3400. 50 tysięcy bitew. Strasznie dużo. Plądrowałem 661 budynków. 3000. Są kolosalne liczby osiągnięcia zdobyć. Zebrać. Zająłem 100 prowincji. Zaraz to sobie porównamy te poszczególne elementy gry, gdzie jestem na mapie kampanii, gdzie jestem w rzeczach, gdzie jestem. Zaraz. Obroniłem miasto 40 razy. To jest akurat miasto, osiągnięcie jest fajne, ale nie zależy od nas, bo ktoś może nas w ogóle nie atakować, w ogóle nie zdobędziemy tego osiągnięcia. No rzadko ktoś atakuje i wygrałem 56 bitew na arenie Króla. Zrobiłem. Rozwiązałem 650 za pomocą walki w gildyjnych i 1186 konfliktacji. Zebrałem 161 srebrnych reliktów.
56 zł, 3 nefrytowe. Kończyłem 96 map wypraw i 11 razy skończyłem na poziomie czwartym. Postawiłem 16 miejsc w swojej tawernie znajomych. Zebrałem 728 260. Zająłem miejsce w 9700 tawernach. Aktywowałem 320 tawernach znajomych. Wsparłem budynki 21 050 razy. Posiadam 130 znajomych. Ukończyłem niezależnie, ale muszę pójść. No dobrze, już jestem. Będę musiał zaraz kończyć. Ukończyłem tutaj eventy. Osiągnąłem dziewiątą epokę dopiero. Słaby wynik. No bo epoka brązu osiągnąłem najpierw żelaza, druga, wczesne, rozkwit, jesień, kolonia, przemysł, postęp, no dziewiąta epoka. A zostało mi jeszcze postmodernizm, wczesność, epoka, przyszłość, arktyczna, oceaniczna, wirtualna, Mars, Pas, Wenus, no jeszcze większość przede mną 10. No ale nie ma co się śpieszyć. Tam FOE 300. Dwa razy zebrałem nagrodę na arenie, nie zrobiłem żadnej kolonii, bo nie w epokach i ukończyłem osady Wiki. Aktualnie jestem 8004 w rankingu. Mam łącznie populację 22 następnej. Zachwyt i czteria. Tutaj mam towarów dość słabo. Epoka modernizm. 16 milionów monet, 8 milionów zaopatrzenia, około 40 medali, 3 diamenty, koła helper, perły, poziomy pereł jeszcze. No dobra. 15 poziom Alcatraz, 4 obserwatorium, 5 lat Paros, Castel del Monte, 11 katedra, 4 Kraken, 5 zamek 15 Jednak 11 Przyszał, 5 Wieża Galaty, 5 Bazylika, 10 Zeusa. Tak to właśnie wygląda, tak się miasto. Wziąłem udział już w większości eventów. Podsumowując, myślę, że miasto rok grania minęło i mam nadzieję, że za rok kolejny odcinek, kolejny rok grania, może jeszcze plany na rok. Będę chciał dokończyć nowe. Tak. Będę dalej oczywiście perły w tym roku za walk, a może dojść do dalej zbierać. Tak, 5, 3, a może na do obejrzenia. Zapraszam. Kolejne. No i cześć, kolejny film.